Ze znajomymi na wyjeździe planszówkowym. Tak de facto to jest dzień drugi. No ale pierwszego dnia to wiecie, tak zwany dzień zapoznawczy, nie dało się pograć w żadne ciekawe gierki, nie licząc Keyforge. Wrzucałem na Facebooka i wrzucałem na Instagrama. Taka śmieszna karcianka, którą na pewno znacie, słynna z tego, że otrzymała równie wysoką ocenę u najbardziej prominentnego polskiego recenzenta, jakim jest Gambit, równie wysoką ocenę jak równie wielki Gloomhaven, czyli 4 na 10. Powiem tak, po przecenie Keyforge, tak dokładnie, jest całkiem fajną gierką, nie jest wyszukana, fakt, że nie można sobie ułożyć deku, mocno ją ogranicza, jeśli chodzi o fun z rozgrywki, przynajmniej dla mnie. Nie widzę tego w formie turniejowej, choć ja wiem, że na początku właśnie dlatego, że niby była tak łatwo turniejowa, miała dużą furorę w Polsce i robiła tą furorę w Polsce. Natomiast po przecenie od kumpla kupiłem sobie talię za 5 zł, spoko i bawiłem się przy tej cenie zupełnie na luzie, bardziej pubowo niż na serio, bo się ok. To tyle. No a jeśli chodzi o dzisiaj, dzisiaj był Age of Steam, jeśli dobrze pamiętam. Gierka planszowa o rozwoju kolei w Stanach Zjednoczonych. Nie jest to 18, nie jest to seria 18+, ma już chyba trochę lat. I powiem Wam, że nie, <laughs> ponownie gra kolejowa nie miała do mnie szczęścia, albo ja nie miałem szczęścia do gry kolejowej. Mocno rozbudowana, z nieoczywistymi dla mnie rozwiązaniami mechanicznymi, co samo w sobie błędem nie jest, ale dla mnie była za bardzo. Za często zdarza się tak, że czekając na swoją akcję w danej fazie, nie możemy tak naprawdę, znaczy możemy mieć jakiś plan, ale ten plan bardzo często ulega zmianie, gdyż nasi przeciwnicy, którzy robili coś prędzej, po prostu tak zmieniają sytuację na planszy, budując coś w miejscu, gdzie myśmy chcieli, albo transportując surowce kolejami, które myśmy chcieli, że kiedy przychodzi nasz czas, nasz moment na zagranie czegokolwiek, no to musimy na nowo kombinować i nasze plany uległy zmianie i trzeba na nowo to wszystko wymyślać. W związku z tym gra się długo, nie do końca bawi mnie takie ciągłe poczucie, że nie wolno ci się rozwinąć. Przynajmniej ja miałem takie odczucie, no wiecie, to są pierwsze wrażenia, to nie jest jakaś pełnoprawna recenzja, po prostu odgraliśmy po raz pierwszy, a raczej do niej zresztą nie wrócę. Ale wyobrażam sobie ludzi, którzy mogą tego typu gierki lubić. W dużym skrócie jest całkiem fajna licytacja, najpierw o to, na ile się zadłużyć, żeby mieć kasiorę na daną turę. Nie musimy tego robić, ale zwykle się to robi. Po czym licytujemy się o kolejność, dosyć typowy licytacyjny sposób. Potem według tej kolejności wybieramy sobie specjalną umiejętność na rundę, a potem już wszyscy jednocześnie z uwzględnieniem tych specjalnych umiejętności budujemy nowe tory, potem po tych nowych torach posyłamy od miasta do miasta towary, za to jak dobrze zbudowaliśmy sobie tory i ile miast jakby towar przesuwany przez nas odwiedził, zanim dotarł do miejsca celowego, tyle kasiory zarabiamy. No i potem Płacimy za co trzeba, za długi, tym podobne rzeczy i nowa runda, i nowa runda, i nowa runda. Krótka kołderka, długie rundy, no i o dziwo miałem wbrew pozorom poczucie losowości. Tam jest dosyć losowy układ startowy wprawdzie, więc można go analizować, jakie zasoby startują w jakich miastach, aczkolwiek nie mamy wpływu na to, jak szybko się w tych miastach znajdą, oprócz tych startowych zasobów. To kolejne zasoby, które mają uzupełnić te startowe, już przychodzą w różnej kolejności losowej i to mnie denerwuje przy tak niby mocno obliczalnym tytule. Jest to też tytuł, ten Age of Steam, którego powinniście unikać, jeśli macie w grupie ludzi, którzy lubią dużo kminić, długo się zastanawiać nad rozgrywką, ponieważ tu jest paraliż decyzyjny, a im bardziej tą grę znasz, tym paraliż będzie jeszcze większy. To tyle, jeśli chodzi o Age of Steam. I jeszcze dzisiaj ogrywałem inną gierkę, czyli Khorę, jeśli dobrze pamiętam. Portal ją wydał w Polsce. Bardzo ładnie wydana. W zielonych kolorach, ja uwielbiam zielony kolor, więc od razu +1 do oceny takiej gierki. Przyjemny, aczkolwiek pasjansik. Czyli mamy akcje, dwie akcje, a potem nawet trzy akcje, które możemy wykonywać w rundzie. Możemy odpalić w zależności od tego, jak dobrze rzuciliśmy kostkami. Czyli żeby daną akcję odpalić, musimy mieć wystarczająco wysoki rzut na kostce. Kostki te możemy modyfikować, poświęcając jako punkt obywateli, które za pomocą różnych akcji możemy zdobywać. Potem te akcje pozwalają nam rozwijać się na to, że czy to wojska, czy to kultury, czy to handlu, żeby zbierać pieniądze. Mamy własny silniczek, który budujemy, rozwijając nasze państwo, którym działamy, bo tu mamy państwa, powiedzmy, starożytne państwa regionu Morza Egejskiego. W dużym skrócie, więcej Sparta, Ateny, Teby i tak dalej, i tak dalej. Ewidentnie czuć wpływ tego, że dane państwo ma specjalną zdolność, czy też rozwija się w kierunku konkretnych akcji i bardzo duże nastawienie niby na wojskowość, choć tutaj nie ma w ogóle interakcji, praktycznie wcale. Jeśli lubicie jakąkolwiek interakcję między graczami, tutaj jej nie znajdziecie. I tak w związku z tym to jest pasjans. To jest absolutnie pasjans, więc dla tych, którzy pasjansa nie lubią, no to może być to problem. Innymi słowy, tak naprawdę nie licząc jednej akcji, wojskowość, którą można by poczekać i zobaczyć, czy inni, jak rozliczą wojskowość, ci inni, którzy są szybciej w turze, to wszystkie inne akcje możecie w ogóle nie patrząc na graczy przeciwników zrobić. Po czym to wojskowość nie polega na tym, że najeżdżamy siebie nawzajem, a atakujemy niejako neutralne żetony na planszy de facto. Potrzebujemy odpowiedniej poziomu wojskowości, za to część wojska naszego ginie w tym ataku albo nie i zdobywamy punkty zwycięstwa, zasoby, za które potem będziemy zdobywać punkty i tak dalej. Dosyć szybka i jeśli już znacie tą grę, to naprawdę szybka i przyjemna, ale pasjans. Pięknie wykonana, z fajną wypraską, bardzo przyjemnie się tą grę obcuje, tylko to jest ten typ gry, więc jeśli tego nie lubicie, to raczej nie. Ale w jakiejś przecenie, słuchajcie, nawet ja być może nie jestem miłośnikiem pasjansów, lubię interakcję, lubię negatywną interakcję, tutaj jej nie ma absolutnie, ale nawet ja na jakiejś przecenie mógłbym się skusić.
To chyba wszystko, jeśli chodzi o pierwszy dzień tak naprawdę, bo tutaj graliśmy dwa razy coś porządnego, no i w tego Keyforge'a <laughs> wczoraj. Jest jeszcze trochę planszówek do ogrywania, będę grał cały tydzień, mam nadzieję, w miarach czasu, więc będą kolejne relacje, mam nadzieję, że na żywo. Zresztą zobaczymy, ponieważ internet jest słaby, nawet nie wiem, czy to oglądacie i nie wiem, jak to się nagra, nie wiem, jak to się wyśle. Zobaczymy, kiedy to się w ogóle na YouTubie pojawi, jak długo będzie się wysyłało tymczasem. Do zobaczenia, mam nadzieję, że jutro. Trzymajcie się <laughs> ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.